Kojarzycie ten wycinek Simpsonów, gdzie rzekomo Bart pisał na tablicy, że X R P osiągnie pięćset osiemdziesiąt dziewięć dolarów? To fałszywka, ale pokażę wam, co jest prawdziwe. Dwa dni temu na Twitterze David Schwartz napisał: oto przykład rzeczy, których nie powinienem dawać na Twittera. Pod tym wpisem umieścił zdjęcie kobiety, która odbiera duży czek na kwotę pięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. Nad czekiem jutrzejsza data, dwudziestego ósmego marca. Ile osób obserwuje Brad Garlinghouse na Twitterze? pięćset osiemdziesiąt dziewięć osób. O co może dokładnie chodzić z tą liczbą pięćset osiemdziesiąt dziewięć? Spójrzcie na to. Gematria. System numerologii opierający się na języku i alfabecie hebrajskim. Samo objaśnienie, czym jest gematria, jest dosyć skomplikowane, a więc posłużymy się prostym kalkulatorem. Wpisujemy sobie Gematria Calculator na Google i wpisujemy pięćset osiemdziesiąt dziewięć, czyli pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj trzy przekłady: gematria hebrajska, angielska oraz uproszczona. Sprawdziłem teraz, co oznacza pięćset osiemdziesiąt dziewięć w gematrii angielskiej. pięćset osiemdziesiąt dziewięć X R P will replace SWIFT. Czwarte od góry w przekładzie angielskim. Co oznacza X R P zastąpi SWIFT. Ale nie tylko to. Przewijamy troszkę niżej i możemy znaleźć BlackRock kupi ścianę z X R P. Dość dziwne te zbiegi okoliczności. Czym jest BlackRock? Największa na świecie firma inwestycyjna, która tydzień przed upadkiem Silicon Valley Bank przewidziała jej upadek oraz która przewiduje kolejne upadki banków. Ostatnie wzrosty X R P mogą być niczym innym jak inside tradingiem, czyli kupywaniem lub sprzedawaniem akcji danej spółki, mając jakieś niejawne informacje na jej temat. W przypadku X R P mowa tu o pozwie S E C kontra Ripple. Możliwe, że osoba z instytucji typu BlackRock zna już wynik sprawy oraz datę jej zakończenia, ale to oczywiście tylko teoria spiskowa.